Breaking news! osiemnastego marca o szóstej trzydzieści rano Bobby Burger na swoim Facebooku przyznaje się do błędu, publikując przeprosiny. Wszystko z powodu śledztwa Żarłoka, którego filmik Buractwo i cebula w Bobby Burgerze dostaje się na główną stronę portalu Wykop, osiągając niebotyczną popularność, zrozumienie i niewiarygodne wyrazy miłości wykopowiczów. Okazuje się, który z polskich recenzentów jedzenia na polskim YouTubie, jakby to powiedział Mariusz Pudzianowski, wannabe testerów, <laughs> ma największy wpływ na rynek żarcia w Polsce. Bobby, myślałem, że macie jaja, ale wy popełniliście błąd nie w tym miejscu, w którym powinniście to zrobić. Kiedyś, nawiązując do tradycji wozu Drzymały, potrafiliście jeszcze zrobić coś z jajem. Ja nie mówię, żebyście serwowali jajo na twardo, ani nawet sadzone, ale wy nie ugotowaliście go nawet na miękko. A wystarczyłoby zrobić błąd we właściwym miejscu i przeprosić. Zyskalibyście wtedy szacunek wszystkich żarłoków z polskiego YouTube'a, przynajmniej za marketing. Bo dopiero gdy ktoś dopytał, czy to jest odpowiedź na film Żarłoka, to w komentarzu przyznaliście się, że tak. A z waszego jedzenia, które określacie mianem real food and real people, śmieją się nawet moje szczury, które mieszkają w kuchni pod zlewem. A wystarczyło uzupełnić hasło Real Gramaturas. Ale nie, bo wy poszliście po linii najmniejszego oporu i opublikowaliście menu z wyczyszczonymi gramaturami. Czy wasze jajca zdążyły się już poszatkować i zrobiliście sałatkę na Wielkanoc? Przecież nawet plik na waszej stronie nazywa się Bez gramatur J P G. Bez komentarza. Tyle w kwestii gramatur, a szczury nadal chichrają. I Banksy może namaluje orangutana, którego adoptowaliście, ale krowy nadal dobijacie wysmażeniem na well done.
Co przyznaliście również w tym samym poście na fejsie.
Od zawsze w naszej sieci jest jeden stopień wysmażenia. Well done. Oczywiście wołowina nie powinna być przesuszona. Jeśli podczas kolejnej wizyty zdarzy się taka sytuacja, bardzo prosimy o reklamację bezpośrednio w lokalu i informację do nas na Facebooka.
Spróbujcie przekonać moje szczury, żeby napisały do was na ten adres. <laughs> Zamiast wysyłać uwagi na adres podany przez Bobiego, niech wszystkie głodne szczury piszą ze skargami do mnie. Bo kiedy tylko detektyw Filip Żarłook trzyma rękę na pulsie i brzuchu, możecie być pewni, że wasze gramy będą bezpieczne.